Cześć, witam wszystkich. Więc rakieta amerykańska spadła na Polskę. A tutaj widzimy szczątki, przynajmniej jedną część tej rakiety, która spadła, którą Polacy znaleźli. Możliwe, że takich podarunków od U S A na terenie Polski jest więcej, tylko po prostu Polacy ich nie znaleźli. Tutaj widzimy, jak to spadało. <clears throat> Tutaj mamy z Los Angeles Times. Nie będę wdawał się za bardzo. Tłumaczą się Amerykanie, jak do tego doszło. Ok. Tutaj mamy Kanał Zero, najbardziej popularny pop propaganda w Polsce i wszystkie, wszystkie komentarze są szydera. Nabijają się z polskich polityków i nabijają się z Polski jako kraju. Ha, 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 hi, hi, hi. Zobacz, jaka Polska to jest gówno kraj. Zobacz, jacy polscy politycy to są debile. Nie to, co taki Putin czy Trump, bo Putin czy Trump to są geniusze. Natomiast wszyscy polscy politycy są debilami. I wszyscy, i Polska to też jest kraj debilów. Oczywiście ja, piszący to Polak, nie jestem debilem, bo ja jestem jedyny mądry w tym kraju. A, no i Szydera. Szydera to jest, jak dawno mówiłem już, Szydera to jest taktyka słabego. A Szydera jest wtedy, kiedy biją cię, plują na ciebie, sikają na ciebie, kopią cię na ziemi, a ty sobie przynajmniej podnosisz, możesz powiedzieć, <laughs> zobacz, jakie to durnie, i zażartować. To jest taki cykl jak żartowanie z Niemców, jak była okupacja niemiecka Polski, czy żarty o komunistach, jak komuniści okupowali Polskę. To jest taka taktyka bezsilnego przegrywa życiowego. Wypisz, wymaluj y, mentalność Polaków. To trzeba zmienić. Mamy służby w akcji teraz. Um, to jest X. X to jest wrogi Polsce serwis informacyjny. Działanie Xa polega na tym, żeby dawać propagandę prorosyjską i protrumpową. Jeszcze raz powtórzę, jeżeli źle mnie usłyszeliście. X to jest wrogi Polsce serwis. X to jest narzędzie do zniszczenia Polski i Unii Europejskiej także, do osłabienia wrogów U S A. Unia Europejska to jest wróg U S A i trzeba, i U S A teraz dążą, żeby ją rozbić, ponieważ doszli do wniosku, że ekonomiczna siła jest zdecydowanie większa niż rosyjska. Rosja im nie zagraża, natomiast E U tak. I organizuje operacje specjalne, takie jak dają nieograniczone pieniądze na U S A I D, U S A I D, nieograniczone pieniądze, mówimy o setkach bilionów, czyli setkach miliardów dolarów, setkach miliardów dolarów, które poszły do różnych krajów, między innymi Polski, na organizacje, które rozsadzają te kraje z wewnątrz. To się nazywa demokracja. To się nazywa wolność słowa. Więc a, ja to postrzegam jako wypowiedzenie Polsce wojny.
Jeszcze raz powtórzę, ponieważ dużo z was może takie słowa nie przełknąć. A możecie myśleć, że coś się przesłyszeliście. A wspieranie wrogich Polsce organizacji w środku kraju to jest wojna. To są działania wojenne. Kropka. Full stop. Nie, nie muszę komentować. Jeżeli ktoś się nie zgadza, to nie jest kanał dla ciebie. Że też tylko ja takie rzeczy zauważam. Nikt o tym nie mówi. Anyway, wracamy do mojego głównego wątku. Więc niesłychany skandal służby w akcji, który działa na wrogim Polsce serwisie internetowym X. Propagandy prorosyjskiej i pro-Trump. Więc a, rząd polski nie wiedział o spadających na ziemię resztkach rakiety Falcon dziewięć, bo Polska Agencja Kosmiczna wysłała im mail z ostrzeżeniem na nieaktywny od sześciu miesięcy adres mailowy M O N u. To jest rzeczywiście skandal. I oczywiście komentarze są, że to jest państwo z gówna i kartonu, że polscy politycy są debile i tak dalej, i tak dalej. Nagonka na Polskę i polskich polityków. Jakiś mister Żaba, nie mam pojęcia, jakiś następny przygłup. Na Polskę spadają szczątki rakiety Falcon, a baran z obrazka przyznaje w wywiadzie, że budzą go tylko wtedy, jak coś się dzieje na Ukrainie. Nie wiem, czy to jest Polak, czy to jest Rosjanin. Komentarze też nie wiem, czy to jest, są, czy to w ogóle ludzie piszą i tak dalej, ale wszystkie są o tym, żeby za-, zaszmacić polskich, polskie elity i polski kraj. Po prostu zmiażdżyć ich. Tutaj mamy potwierdzenie, jakby ktoś nie wiedział, mamy oficjalne newsy. I idziemy dalej, na YouTube jest dokładnie to samo, komunikacja była nieprawidłowa, gdzie jest wielki skandal, no trzeba kogoś obwinić, więc padło na tego człowieka jakiegoś tam kamysza, kamyszka, nie wiem, um, wielki, wielki skandal. Oczywiście to i, i właśnie, i dalej. Oczywiście to, że spa-, przepraszam, do tego dojdziemy jeszcze, do tego ostatniego. Oczywiście to, że amerykańska rakieta spadła na Polskę, to według Polaków komentujących na X, na YouTubie i robiących content na X i robiących film na YouTubie, no to, że spadła amerykańska rakieta na Polskę, no to oczywiście jest wina Tuska i rządu. To, że spadła amerykańska rakieta na Polskę, to jest wina rządu. Kraj z dykty i kartonu. Ja jako Amerykanie troszeczkę inaczej o tym myślę. Jeżeli jakakolwiek rakieta chińska, pakistańska, czy koreańska, czy polska by spadła przypadkowo na U S A, to przede wszystkim powinien być system, gdzie amerykański rząd z głową państwa włącznie, czyli Trumpem w tym wypadku, natychmiast dzwoni do Polski przez telefon, dzwoni i alarmuje. Jest emergency. Nasza amerykańska rakieta rozwala się nad waszym niebem.
Nie wysyła się żadnego e-maila. To nie jest sprawa na pocztę pantoflową, to nie jest sprawa, żeby wysłać e-maila, tak jak sobie wysyłamy ja z wami. Nie, nie wiem, tylko ja to zauważam? Ja wiem, że ja się lubię powtarzać, ale powtórzę to jeszcze raz. To nie jest wina Polski, że amerykańska <laughs> rakieta spadła na Polskę. Winni są Amerykanie i rząd amerykański. Więc pierwsze, co powinno się wydarzyć, zanim ta rakieta w ogóle spadła, jak poinformowano o tym jakąkolwiek agencję, czy kosmiczną, czy prezydenta Trumpa, czy Vance'a, czy jakiegoś innego debila w U S A, to pierwsze, co powinni zrobić, to zadzwonić natychmiast, zaalarmować do polskiego rządu. I nie mówcie mi, nie piszcie mi, że to zrobili, bo tego nie zrobili. Po prostu wysłali e-maila do Polskiej Agencji Kosmicznej. Hej, nasza rakieta spada na wasz kraj. Bardzo możliwe, że spadnie na jakieś wasze miasto i zabije stu ludzi. No to bye bye, goodbye, good luck. Życzę szczęścia, idę spać, jestem Amerykaninem, a to jest Polska, mam tu gdzieś. Tak się nie traktuje kraju. Czy wyobrażacie sobie, żeby coś takiego było, jak na przykład chińska rakieta spada na Nowy Jork i Chińczycy z braku laku wysyłają e-maila do jakiejś tam agencji kosmicznej, do, do NASA? Po prostu wysyłają e-maila, rozumiecie? Nie dzwonią, nie alarmują U S A, że hej, nasza rakieta, jest emergency, uważajcie. To nie jest wojna. My was nie atakujemy, to wypadek. Bardzo przepraszamy, o czym będzie za chwilę. Wyobraźcie sobie coś takiego? Żeby Chińczycy nie zrobili tego, tylko spada ra-, rakieta chińska na U S A, na, przepraszam, na, no tak, na U S A, na Nowy Jork, czy jakiekolwiek inne miasto amerykańskie, czy na, czy na teren amerykański i Chińczycy po prostu wysyłają e-maila. I później wyobrażacie sobie taki scenariusz. Amerykanie na Xie, na Reddit, na YouTubie piszą, że to nie jest wina Chińczyków, że spadła chińska rakieta na U S A. To jest wina Ameryki, bo to kraj z gówna i kartonu. <laughs> Że to jest wina amerykańskich elit. No. <laughs> Wy sobie wyobrażacie taki, taki numer? Bo ja nie. To jest możliwe tylko w Polsce. Jedyny taki naród, który jest taki tępy i taki zacietrzewiony na siebie samych, naród, który nienawidzi samych siebie, jest chyba ewenement na skalę tej planety, to są właśnie Polacy. Nikt tak nie reaguje. Więc ze, z tych wszystkich odpowiedzi na Xie, które czytałem, a, które czytałem na YouTubach, to się okazuje, że wina za amerykańską rakietę, która spadła na Polskę, no ponoszą polscy politycy i Polska jako kraj. Kropka.
Bo Amerykanie zrobili jak należy, prawda? Amerykanie wysłali Amerykanie wysłali e-maila do polskiej organizacji. Nie dzwonili alarmować, że jest straszna emergency, że coś takiego niezwykłego się wyda- y, dzieje, że trzeba uważać, że my jako sojusznik, czy nawet nie sojusznik, jakikolwiek randomowy kraj, po prostu nasza rakieta atakuje wasz kraj. Uważajcie, informujemy, co się dzieje, alarmujemy cały świat, a przede wszystkim polski rząd. No nie, nic, nic takiego nie było. Wysłali e-maila do Polskiej Agencji Kosmicznej i do widzenia. To jest niepoważny kraj. Mówię o U S A, nie mówię o Polsce. Ja wiem, że jesteście zaskoczeni, ponieważ U S A to jest wielki kraj, wspaniały i bezbłędnie działają geopolitycznie i tak dalej. Natomiast Polska to jest gówno z kartonu, gdzie wszyscy politycy debile, natomiast wszyscy politycy w U S A są wspaniali i geniusze. No tak was nauczono. Tak to działa. Więc pierwsza rzecz, co powinna się wydarzyć, to jest oczywiście to, że dzwonią Amerykanie do rządu polskiego, do prezydenta Polski, do prime, do prime minister, do najważniejszych ludzi dzwonią. Nasza rakieta leci na was. To po pierwsze. Po drugie, co powinno się wydarzyć? Za godzinę, najmniej, przepraszam, najwięcej za godzinę, ten żydowski ambasador, który kamuflażuje się jako amerykański ambasador w Polsce, a którego celem jest wywłaszczenie pieniędzy na organizacje a, proizraelskie i a, pro, mm, y, holokaustyczne, a muszę tak mówić dziwacznie, ponieważ to jest YouTube, to jest wrogi Polsce serwis internetowy, który jest zalany ruskimi botami i pro-Trump botami. Bo nie ma polskiego serwisu. Więc ten ambasador jest po to, żeby wyciągnąć pieniądze, ponieważ Polska nie chce płacić za to, że, cytuję, masowo mordowała Żydów w czasie drugiej wojny światowej. Koniec cytatu. Możecie się protestować, możecie tam mówić, że to nieprawda, że fakty są inne. Nikt o waszych faktach nie będzie wiedział ani patrzył i będą zignorowane. Nie liczą się fakty. Nie liczy się historia. Liczy się tylko siła. Więc druga rzecz, która powinna się zdarzyć, to ten wspaniały, cudowny w czapeczce ambasador U S A w Polsce powinien najwięcej za godzinę zostać wezwany i zapytany grzecznie, co jest, jak to się wydarzyło, dlaczego nas nie, nie poinformowano, wysłaliście e-maila, czy wy żeście zwariowali, Amerykanie, e-maila wysłaliście w taką sytuację?
To jak my, Polacy, będziemy wiedzieli, że jakaś chińska bomba atomowa za godzinę spadnie na Nowy Jork, to wyślemy wam e-maila albo damy na Xie zawiadomienie na tweet? To nie jest normalne zachowanie, Amerykanie. Tak się nie robi, Amerykanie. To jest zupełny brak profesjonalizmu, Amerykanie. U S A to kraj z gówna i kartonu i dykty. Jak widać teraz, Amerykanie. Ale Polacy tak nie myślą. Polacy tak nienawidzą swojego kraju i tak nienawidzą swoich elit i tak nienawidzą samych siebie, że po prostu Polacy tak nie myślą. No i oczywiście wojna polsko-polska będzie trwała, ponieważ teraz nasza wspaniała polińska klasa polityczna będzie naszczuwać jeden na drugiego, kogo to wina jest. Bo oczywiście to jest wina Polaka, że amerykańska rakieta spadła w Polsce. Dziwi mnie jedno. Jestem Polakiem, żyjącym w U S A, także obywatelem U S A. Może dlatego, że dlatego, że tutaj jestem tyle i inaczej mam, inaczej mentalnie myślę, inaczej analizuję sprawy. Ale dziwi mnie to, że tylko ja to zauważam. I tylko ja to widzę. Nikt w Polsce nie mówi do Amerykanów na Xie, czy na YouTubie, czy na Reddicie, czy na polskich serwisach, że Amerykanie źle poinformowali Polskę, że to jest nie tak, że należy wezwać ambasadora U S A i żądać przeprosin natychmiast. I zażądać, żeby coś takiego już się nigdy nie powtórzyło. I gwarancji zarządza, zażądać od ambasadora U S A, że ma dać gwarancję, że nic takiego się już nie powtórzy. Bo inaczej Polska to uzna za bardzo poważną sprawę i będą konsekwencje. A teraz, ambasadorze U S A, chciałeś coś powiedzieć, ale zamknij ryja i wyjdź z gabinetu, nic nie mówiąc. Jeżeli będzie się stawiał i coś tam będzie mówił, należy gościa wyciągnąć fizycznie, obezwładnić jego ochronę i wyciągnąć fizycznie z gabinetu prezydenta Polski, czy ministra Polski, jakiegokolwiek. Kropka. Czy tylko ja to zauważam? Dlaczego tylko ja to zauważam? Dlaczego tylko ja tak myślę? Dlaczego Polacy to jest taki debilny, tępy naród, że jak na nich plują i sikają i y, robią na nich gówno, to oni się kłócą i jeden na drugiego i mówią, że to, że na nas srają i sikają z góry, to jest wina Polaków i polskich elit.
Dlaczego tak jest? Należy zrobić koniec demokracji w, w Polsce. Należy zrobić rząd ratunku narodowego. PiS i P O, maski mają spaść. Niech się okaże w końcu, że to jest jedna i ta sama organizacja. I niech te elity polskie nie walczą już o koryta i nie robią z siebie debili i zdrajców, którzy, jak na tym widzimy zdjęciu, że o ten jest odpowiedzialny Polak za to wydarzenie. Nie, tamten Polak jest odpowiedzialny za to wydarzenie. Nie, nie. Ma być... Bartosiak zrobił apel, to ja zrobię też apel do Polaków. Nie do elit polskich, bo to nie przejdzie, ale do, do Polaków. Ma być rząd ocalenia narodowego. Nie ma być podziałów partii, nie ma być wyborów. Rząd Ocalenia Narodowego, wszystkie partie reprezentowane, oczywiście oprócz Konfederacji. I trzeba działać. Przede wszystkim natychmiast wezwać ambasadora U S A i postawić twardo. Wytłu- żądamy wytłumaczenia. Żądamy, żeby to się nigdy już nie, wy- nie wydarzyło ponownie. Żądamy gwarancji, że coś takiego się nie wydarzy ponownie. A teraz, suko, spierdalaj z polskiego gabinetu. Mam swoje sprawy do załatwienia i nic nawet nie mów. Tak się rozmawia z U S A teraz. I to mówię ja, jako obywatel U S A i Polak. Bardzo proszę ten film podać dalej. A bardzo możliwe, że ten film zostanie wycofany z obiegu, ponieważ my, Polacy teraz, robimy nasze content, nasze, naszą twórczość na wrogich Polsce serwisach, na YouTubie, na Xie. Ale mimo tego bardzo, bardzo proszę Was, żeby każdy z Was przesłał ten filmik, tylko ten mój, ten jeden, reszta jest nieważna, ten film o tym, co się wydarzyło i moją analizę tego wypadku wszystkim Waszym kolegom, koleżankom, rodzinie i bardzo proszę o komentarze na YouTubie. Czy się zgadzacie z moim myśleniem? Czy myślicie jak typowe Polacki w Polsce teraz, że nie przyczepimy się do Amerykanów, bo amerykańska rakieta spadła na Polskę, tylko przyczepimy się do samych siebie i będziemy teraz robić szyderę z Polski, będziemy śmiać się z polskich polityków i elit, zamiast nacisnąć teraz na U S A i żądać tego, tych trzech rzeczy, o których powiedziałem. Dobra, za dużo już gadam. Bardzo proszę ten film przekazać dalej. To wszystko. Do zobaczenia.